Pora zacząć imprezę. Witaj w Dance Central trzy.
Podpoziom pierwszy. Podpoziom drugi. Podpoziom trzeci. Jesteś na miejscu. Skanowanie w toku. Zweryfikowano styl. Witaj na imprezie.
Myślicie, że znaleźliśmy?
Za chwilę się dowiemy. Hej, hej, udało ci się. Zobaczmy, co dla nas masz.
Miałeś rację, Rasa, znaleźliśmy to, czego szukaliśmy.
Witaj w Dance Central Intelligence, pierwszej i ostatniej linii obrony przed tanecznymi zbrodniami. Przepraszamy za tę konspirę. D C I jest pod czujną obserwacją.
Mieliśmy liczne doniesienia o twoim talencie.
Trzeba mieć coś więcej, żeby zostać agentem.
Podejmiesz to wyzwanie? Jesteście w ekipie D C I na bank. Gratulacje.
Witaj na pokładzie, zaraz cię przeszkolimy.
Numer jeden. Aktualizacja statusu.
Doktorze Tan, wkraczamy w fazę drugą operacji Układ. Żołnierze opanowali kroki od lat siedemdziesiątych po pierwszą dekadę dwudziestego wieku. Jesteśmy gotowi na rozkazy, sir.
Świetnie. Nasz oldschoolowy szturm zwali D C I z nóg. Nawet się nie zorientują. Dance Central będzie mieć wkrótce nowego przywódcę, który zakończy imprezę na zawsze. <laughs>
To nagranie zdobyli nasi dwaj najlepsi agenci. Od tego czasu kontakt się urwał. Musimy zwalczać ogień ogniem, więc wysłaliśmy najlepsze ekipy z miasta, by opanowały kroki, którymi doktor Ten chce nas pokonać.
Wierzyliśmy, że Dare i McCoy przekażą D C I informacje z tanecznego wywiadu, ale ponieważ ich nie ma, tutaj wkraczasz do akcji.
A raczej wtedy wkraczasz do akcji. Wiesz coś o podróżach w czasie?
Wyślemy cię w lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku na spotkanie z Angelem i Aubrey z ekipy Lash. Opanowali kroki z tej epoki, są gotowi do powrotu do domu.
To krok mocy. Zwracaj uwagę na takie kroki.
Klimat rozszyfrowany.
Kroki mocy nie pojawiają się w każdym utworze. Trzeba je wyśledzić. Po znalezieniu wszystkich kroków mocy z dekady i ułożeniu ich w kolejności poznasz klimat epoki. Zatem, gdy znajdziesz krok mocy, skoncentruj się, by zatańczyć go jak najlepiej. Po zebraniu całej kolekcji twój komputer rozszyfruje klimat epoki.
Zidentyfikowano krok mocy.
Uważamy, że ten zna klimaty tych epok od podszewki. Musimy je odszyfrować i szybko opanować, żeby mieć jakiekolwiek szanse. Pora na podróż w czasie naszym boomboxem. Nazywamy go Bumi, a jego paliwem jest energia gwiazdowa, więc oprócz odkrycia klimatów epok, twoim zadaniem będzie zdobycie w każdej z nich tylu gwiazdek, by starczyło na powrót do teraźniejszości.
Będziemy udzielać ci pomocnych wskazówek przez Bumiego. Gotowi? Lecimy do lat siedemdziesiątych. Yo! Tańcz do rytmu, by nie zagubić się w czasie. Jeśli nie uda nam się namierzyć twojej sygnatury czasowej, możesz utknąć w strumieniu czasu.
Hej, ty pewnie jesteś z D C I. Opanowaliśmy te utwory z lat siedemdziesiątych i zdobyliśmy przy okazji trochę fanów.
Czy to nie jest czad?
Świetnie? Mam dziwną fryzurę i zajeżdżę tu hot dogami. Ach, zabierzcie mnie stąd.
Musisz najpierw wypełnić misję razem z ekipą Lash. Odszukaj kroki mocy.
Chyba masz wszystko pod kontrolą. Na pewno nie chcesz tu zostać?
Tak, priorytetem D C I są na pewno fanki na wrotkach. Wykmin klimat epoki i zabierz nas do domu.
Zabierzmy tę królową do jej zamku.
Poskładaj elementy i będziemy w domu.
Klimat rozszyfrowany. sto procent. Klimat to The Hustle.
Świetnie, jeden...
Ach, dziękujemy. Niech ktoś zaprowadzi to dziewczę do stylisty.
Pierwsze zadanie wykonane na medal, jednak nie ma czasu na odpoczynek. Armia Tena się zbliża, rozprzestrzeniając się jak wirus.
Nie mamy żadnych danych na temat wzrostu liczebności.
Musimy rozszyfrować pozostałe klimaty epok. W lata osiemdziesiąte wysłaliśmy naszych b-boyów, ekipę High Def.
Moi Glitch powinni do tej pory nieźle opanować kroki tej epoki. Nie wypadaj z rytmu, bo inaczej utkniesz w czasie.
Dobra, jest śmiałek. Dawaj, Glitch!
No dalej!
Heja, ekipo! Jesteśmy tu, by zabrać cię do sztabu.
O, człowieku! Jeśli teraz wrócimy, rozwalą centrum rekreacyjne.
Nie ściemniaj! Po prostu boisz się, że znowu puścisz pawia w strumieniu czasu. Ustal priorytety. Mamy większe zmartwienia. Musimy pokonać tego Tana, prawda? To do dzieła!
Szacun! Nie jesteś frajerem.
Przećwiczmy to i zmiksujmy.
Znakomicie, poskładajmy to.
Klimat rozszyfrowany. sto procent. Klimat to Electric Slide.
Znakomicie, poskładaj.
Ach, podróże w czasie męczą.
O, będzie dobrze, dzieciaku. Dobra, popracujmy nad wirowaniem na głowie.
O, już jesteś. Odkryliśmy, jak ten kontroluje swoją armię. A także wiemy, gdzie są Dare i McCoy.
Ten wyposaża pokonane ekipy w jakieś urządzenie do kontroli umysłu.
Przewidywany cel armii Tana. Sztab Dance Central Intelligence.
Komputer, zacznij analizę technologii i kontroli umysłu. Jak możemy ich odłączyć?
Analiza rozpoczęta.
Przenieś się do lat dziewięćdziesiątych. Potrzebujemy wszystkich. T i Lil T są w latach dziewięćdziesiątych.
Spotkacie się na domówce. To idealne miejsce do rozszyfrowania klimatu epoki. Nie wypadaj z rytmu, bo inaczej utkniesz w czasie. Namierzyliśmy twoją sygnaturę czasową. Oby tak dalej.
O, hej! Wpadasz w samą porę na najwypaśniejszą imprezę lat dziewięćdziesiątych.
Tak, poznaliśmy te stare kroki, ale później poszliśmy dalej i wymyśliliśmy własne.
Domówka! <laughs> Tak,
Tak, kochani!
Dziewczyny, trochę szacunku dla kontinuum czasoprzestrzennego.
Jest git, nieważne. Ale nasze były lepsze. Ten stary doktorek nie ma żadnych szans. Lecimy!
Ta, to miejsce i tak jest martwe.
Nieźle ci idzie, dajesz radę.
Klimat rozszyfrowany. sto procent. Klimat to Makarena.
Nieźle ci idzie, da...
Może trzeba było posprzątać przed odjazdem. Mama z tatą nas zabiją.
Nie było cię jeszcze wtedy na świecie. A cóż się tutaj u licha dzieje?
Proszę, proszę. Przecież to mój stary kumpel Raza.
Podłączony do naszego systemu!
Wybaczcie, że przeszkadzam, ale pomyślałem, że tu zajrzę i sprawdzę, czy wszyscy już panikują.
Nigdy nie powstrzymasz D C I. Dorwiemy cię, dziadku.
O, a macie jakąś armię? No cóż, przypuszczam, że teraz zacznie się prawdziwy odjazd.
Musimy działać, nie mamy wiele czasu.
No dobra, zbliżasz się do dwóch tysięcy. Lima, teraz twoja kolej.
Nie mieliśmy za bardzo kontaktu z Bodim i Emilią. Mam nadzieję, że dbali o konspirę. Nie wypadaj z rytmu, bo inaczej utkniesz w czasie.
This is the dance-off.
To już koniec dzisiejszego programu.
Dziękujemy, że tak go uświetniliście.
Wrócimy jutro, ale do tej pory nie zapomnijcie,
rytm jest w was samych!
I cięcie! Mamy to!
Jesteś tu, by zabrać nas z powrotem? Ale program dopiero się rozkręca, więc...
Yy, tak, mamy teraz na tapecie mnóstwo roboty, więc...
Tak, o to chodzi. Lepiej tutaj wracaj.
To było ostre! Prawda, Emilio?
Kamery są wyłączone.
O co ci chodzi?
Mayday! Armia Tena wkroczyła do budynku. Powtarzam, armia Tena wkroczyła do...
Ojej, zaczyna się robić gorąco.
Klimat rozszyfrowany. sto procent. Klimat to Cupid Shuffle.
This is the dance-off.
Welcome to D C
Ojej, dobrze jest być w domu. Chwileczkę. Gdzie są wszyscy? Hej, to nie jest w porządku!
Puść mnie, parszywcu!
Witam przyszłego sługusa lub sługusów. Nie martw się o swoich towarzyszy. Wysłałem ich wszystkich w fantastyczną podróż wehikułem czasu D C I. Dinozaury są interesujące tylko wtedy, gdy udaje ci się uniknąć zostania ich obiadem. Jeśli o mnie chodzi, znalazłem sobie urocze miejsce, by się osiedlić. Nazywa się Przyszłość. Na pewno chętnie byście mi przeszkodzili, ale obawiam się, że nie uda się wam pokonać moich lojalnych, zmodyfikowanych żołnierzy. Poznajecie ich?
Doktor Ten to najpaskudniejszy wódz. Przygotuj się na porażkę.
Nie oprzesz się woli Tena. Poddaj się.
Poddaj się już.
Kontrolę umysłu. Urządzenie jest wyposażone w przeciwrytmiczną macierz transmisyjną. Znaleziono słaby punkt. Intensywny lub stylowy ruch przeciąży obwody i wyłączy urządzenie.
W imieniu Tena zostajecie zesłani do strumienia czasu.
Uruchomiono system obronny. Zacznij działać. Tańcz dalej. Nie przestawaj, to działa. Ładne kroki. Ich hełmy psują się pod wpływem twoich kroków. Tańcz dalej.
Hej, jo, co, co jest grane? Zdaje się, że to twój styl uwolnił nasze umysły spod kontroli.
Dobrze, doktor Ten nie potrafi sam nic wymyślić, tylko naśladuje.
Twoje umiejętności wystarczą, by pokonać Tena. Naładujmy Bumiego i lecimy w przyszłość. Rozszyfrujmy ten klimat epoki, by móc zmierzyć się z samym Tenem.
Klimat rozszyfrowany sto procent. Klimat to Scream.
Dobrze, teraz to ten ma kłopoty. Poskładajmy to do kupy.
Welcome to D C I headquarters.
My uratujemy ekipy, ty rozpraw się z Tenem.
Przypomnij sobie opanowane umiejętności. Dasz radę.
Powodzenia!
Hmm, Raza i Lima nie poradzili sobie z zadaniem, co? Nieważne. Witamy w Tentopii! Tu taniec jest zorganizowany i precyzyjny, a nie rządzony kaprysami tych kreatywnych. Ugh, tyle umiejętności zmarnowanych na freestyle. Ale my z tym skończymy. Nie poradziłbym sobie oczywiście bez mojej prawej ręki. Oblio! Wyśledzenie go chwilę mi zajęło. Był też nieco uparty na początku, ale opamiętał się jakoś. Prawda, mój synu?
Wyrzeknij się własnego stylu. Poddaj się woli przywódcy.
Dotąd udało ci się mnie unikać, ale teraz nie ma przy tobie nikogo. Jesteś w moim świecie, na moich warunkach i pokonam cię! Nie masz co pokazać. Znałem te kroki jeszcze zanim matka cię urodziła. W końcu cię pokonamy. To tylko kwestia czasu. Pokażemy klasę. Zaraz zobaczysz, jak pokazujemy klasę. E, dajemy czadu. O, zniszczenie! Delektuj się tą chwilą, synu. Nasza dominacja się zbliża.
Kroki z pasją. Kreatywność. Czuję się dziwnie wyzwolony. Ojcze, co ty zrobiłeś?
Zrobiłem to dla ciebie, synu. Dla nas. Myśmy rządzili światem tańca. Razem możemy przejąć ich styl na zawsze.
Możesz go powstrzymać. Jego kroki nigdy nie dorównają twoim, ale próżność nie pozwoli mu się wycofać. Wyzwij go! Możesz go uwięzić w strumieniu czasu. Pokaż mu swoje kroki.
On nie ma racji. Sprostam każdemu twojemu wyzwaniu.
Nie pozwól, by wygrał.
Zaraz pokażę ci, jak to się robi.
Lepiej weź się w garść.
Oby tak dalej. Już czuję, jak słabnie.
O co ci chodzi? Dałem radę.
Tak, dobrze ci idzie.
Imponujące, ale tego stylu nie podrobisz. To wcale nie jest frustrujące, nic mi nie jest.
Nie przestawaj teraz!
Albo przestań, jeśli wolisz. Nieważne, co za różnica.
Śmiertelny taneczny cios! Dalej! Teraz!
Ale przecież mam szalony talent, prawda? Kreatywność. Dlatego tak tego nie cierpię.
Jego świat się wali! Udało ci się go pokonać!
Nie, poczekaj, synu! Przecież dopiero zaczynamy się dogadywać! Nie!
Hej, zobacz, kto wrócił!
Dzięki tobie udało nam się uratować ekipy przed zostaniem częścią skamieliny.
Teraz, gdy ten jest uwięziony w strumieniu czasu, wszystko wraca do normy.
Cóż, pora wtajemniczyć cię w naszą misję.
Twoja misja? Masz rozkręcić imprezę!
Masz rozkręcić imprezę!
No, no, Kerit. D C I ma ostatnio dużo roboty.
W rzeczy samej. Można by rzec, że są trochę rozproszeni.
To może być dobra chwila na zmontowanie małej intrygi.
To niesamowite, siostrzyczko. Pomyślałem dokładnie to samo.